Siemaneczko widzowie, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to tak, jak możecie się spodziewać, zadania. Dzisiaj Amela, która zaraz do was powie, co będziemy robić. Natomiast te zadania nie będą takie proste, ponieważ Amela do mnie mówi tak: Kubuś, takie ci zadanko wymyśliłam, że kopara ci opadnie. Ja zaraz zobaczę, bo też dopiero będę się z nią kontaktować, żeby mi to podesyłała, ponagrywała, ale mam nadzieję, że będziecie oglądać i że będziecie w niebo wzięci, jak się znowu ośmieszam i że wbijecie już w ten piątek na odcinek z Einarem, ponieważ w piątek odcinek z Einarem, jeżeli nie w piątek, to w sobotę, ponieważ mam bardzo prywatny wyjazd teraz i też to nagrywam wcześniej, dlatego mam nadzieję i nie udało mi się po prostu nagrać odcinka z Einarem i mam nadzieję, że po prostu uda mi się to na piątek ogarnąć. Jeżeli nie na piątek, no to po prostu sobota będzie film, dlatego czekaj i zostaw łapkę jeszcze raz i subskrypcję na tym kanale. Kocham was i już zapraszam was, po prostu daję wam Amelę, daję wam Amelę.
Hejka Qenex, hejka wszystkim. Możecie mnie kojarzyć albo nie też jako Lola w prawdziwym życiu. A dzisiaj przyszłam wam pokazać, jak Qenex wykonuje zadanka ode mnie. Qenex, jesteś przygotowany?
Właśnie w tym momencie oglądam to, co mi Amela wysłała. I tak, Amelciu, jestem gotowy na twoje zadania. Dobra, zobaczmy, co tam dalej jest.
Dobra, a więc pierwsze zadanie jest w grze takie, że musisz wskoczyć do jacuzzi, takiego ala jacuzzi, bo przecież basen jest za duży, to będzie za łatwe dla ciebie. Więc znalazłam ci idealny jacuzzi, żebyś wskoczył do niego z wysoka. Nie możesz się zabić, nie możesz nic innego zrobić, tylko idealnie wskoczyć w sam środek. Drugie zadanie będzie polegało na tym, że musisz przelecieć buzzardem bez dotknięcia od kasyna do oceanu przez całe doki. Nie możesz się rozpieprzyć. I ostatnie zadanie, najciekawsze, które jest moim ulubionym. Musisz zjeść, nawet nie zjeść, napchać w buzię pianki od 1 do 10, 1, 3, 5, 10. A żeby zdecydować, jaka to będzie liczba, musisz to wylosować na kole fortuny. Zobaczymy, czy ci się uda. I jeszcze takie dodatkowe z tymi piankami, najlepiej, żebyś coś zaśpiewał, bo zobaczymy, czy zapchasz sobie buzię. A więc, mój drogi, życzę ci powodzenia, zobaczymy, czy ci się to uda.
No i dobra widzowie, zadanie numer 1 to będzie wskoczenie właśnie do tego, powiedzmy, że jacuzzi, tą piękną postacią, tak jak wiecie, tak jak mówiłem na początku, odcinek z Einarem, ponieważ bardzo fajnie wam się podobała tamta seria, będzie już w ten piątek. Jeżeli nie w piątek, to przepraszam, ponieważ mam bardzo poważny wyjazd Więc jeżeli nie w ten piątek, to w sobotę będzie. Postaram się na piątek, ale może być, że na sobotę. Bo tak jak powiedziałem, mam bardzo prywatną sprawę i mnie do czwartku nie ma. I nie wiem, czy mi się uda w czwartek po prostu nagrać jej nara. Bardzo was za to przepraszam. Ale dobra, mniejsza o to. Lecimy bardzo wysoko. No i spróbujemy zeskoczyć. Zeskoczymy i zobaczymy, czy nam się po prostu to uda. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, próbujemy, próbujemy. Okej, lecimy. Nabierzmy w ogóle, gdzie to jest, bo to jest takie malutkie, że nawet nie wiem, gdzie to jest. Gdzie to jest? Nie zgubiłem to. A, jest, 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 jest. Dobra, uwaga, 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 uwaga. Nie, nie gadajcie, że za pierwszym razem. Nie, nie, nie. Ajajaj, dobra. No to co? Próba numer 2. No i lecimy próbę numer 2. Zobaczymy, czy nam się uda. Mam nadzieję, że uda nam się, <laughs> bo nie ukrywam, że to nie jest wielce ciężkie zadanie. Trzeba znaleźć odpowiednią trajektorię i po znalezieniu dobrej trajektorii wycelować w dziurkę. Dobra, dobra. Uwaga. Nie, to nie to. Próba numer 3. Dobra, lecimy. Lecimy. Mam nadzieję, że to będzie ta próba, naprawdę. Mam nadzieję, że to jest to. Uwaga. Gdzie to było? Zgubiłem znowu, ja pierdzielę. O, jest, jest, jest. Dobra, powoli teraz. Powolutku. Tak dziubam, dziubam. Nie, no już przeleciałem. Już przeleciałem. Dobra, kolejna próba, widzowie. Teraz spróbuję bardziej powoli do tego podejść, bez jakiegoś tam większego przesuwania swoją postacią. Może to jest sposób. I na sam koniec tylko tak dziubać, dziubać i dziubać, nie? Dobra, gdzie to jest? Bo ja to znowu zgubiłem. Chyba lecę dobrze, chyba lecę na to dobrze. Tak, to jest pode mną, bo jeszcze po prostu... O, jest, dobra, widzę wodę. Uwaga. Tylko właśnie, pytanie, czy ja mogę używać spadochronu, bo spadochron by na pewno mi pomógł. Dobra. Lekko dziubniemy. Lekko dziubniemy. Dobra, dobra, dobra. Mamy to. No super, mam nadzieję, że zaliczone, widzowie. Wy też napiszcie w komentarzu, czy zaliczone. I co, przechodzimy do zadania IRL. Zapraszam, po prostu. No i dobra, widzowie, witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy i jestem gotowy na wykonywanie zadania z piankami. Jestem wręcz mega pozytywnie nastawiony. Wy właśnie teraz widzicie koło. Koło fortuny, dokładnie te. I zakręcimy, zobaczymy, jaką ilość pianek będziemy musieli włożyć do buzi. Dobra, kręcę. Wy też to widzicie u siebie na ekranie. I uwaga, 5. Okej, okej. Wynik to 5 pianek. Zaczynamy w takim wypadku <laughs> wpychać je. O! I barkę będziemy musieli zaśpiewać. Dobra. Jedna. Druga. Dobra. Trzecia. Czwarta.
Uwaga. <laughs> Bo pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca <laughs> słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś rzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dobra. <laughs> Widzowie? O. Dobra. Widzowie, zjadłem to. Zakrywałem buzię, bo bałem się, że mi wlecą. Nie dałbym rady 10. Nie dałbym rady 10, dobrze, że wyleciało 5. 3 to trochę byłoby za mało, byłoby za łatwo. Wydaje mi się, że ta piątka jest idealna. Ale czy było to trudne zadanie? Nie wydaje mi się. Mam nadzieję, że nikomu nic nie obrzydziłem. Przepraszam bardzo serdecznie, jeżeli kogoś obrzydziłem, ale takie miałem zadanie, to wina Ameli. A ja przechodzę po prostu do zadania kolejnego, czyli zadania na komputerze w GTA. Widzimy się. Wow, po tym naprawdę bardzo ciężkim w sumie zadaniu jesteśmy <laughs> ciężkim, śmiesznym w sumie. Jesteśmy na kolejnym i ostatnim zadaniu. Może nam się uda. Przelatujemy helikopterem. Trzeba przelecieć całe te doki bez dotykania ziemi czy czegokolwiek. No i nam się nie udało, już pierwsza próba jest do wyrzucenia. Stawię Godmoda na pojazd. Dobra, próba numer 2 już. Ledwo co wylecieliśmy, już próba numer 2. A to trzeba powoli, tak dziabiąc. Hop, hop. Zadanie kiedyś robiliśmy chyba na którymś z teleturniej. A nie, nie ja to robiłem chyba, tylko Martyna kiedyś, jak zakładaliśmy jeszcze na początkach mojego kanału, to zadanie miała chyba Martyna. I nie pamiętam, jak jej poszło, czy jej poszło, czy jej nie poszło. Dobra, lecimy tutaj z mostu na most. Dobra. Te mosty są najprostsze. Właśnie. Teraz będzie most dla nie tramwaj, tylko pociągów. Go trzeba tak na spokojnie przelecieć. Dobra, mamy to. Przelatujemy nad kolejnym. Wow, myślałem, że dotkniemy ziemi. Ale widzowie, może uda się nawet za pierwszym razem to zrobić. Znaczy za drugim w sumie, bo tamta próba się nie udała. Dobra. Hop.
Okej. Okej, dobra, nie dotknąłem wody. Dobra. Dobra. Teraz na spokojnie tędy. Na spokojnie. Na spokojnie. Już naprawdę bardzo mało nam zostało. Dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Hop. No i widzowie. Widzowie, jesteśmy w domu. Jesteśmy po prostu w domu. Udało nam się przejść przez wszystkie mosty. Na drugiej próbie. Amela, powiem ci tak. No nie będę ukrywał, że te zadania były dla mnie bardzo proste. Nie będę ukrywał, że dla mnie to były zadania za proste. Więc ja ci, Amelo, dziękuję za te zadania. Były naprawdę dla mnie bardzo ważne. Dobra, wysiadamy. O, i hop! Einar wskoczył. Dobra widzowie, ja wam dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało, że już zostawicie subskrypcję i w ten piątek lub sobotę będę pisał na społeczności i na Instagramie, dlatego sprawdzaj, wbijesz na odcinek z Einarem. Mam nadzieję, że wbijesz, dlatego nie mogę się doczekać, aż wpadnie ten odcinek. Napisz w komentarzu, jakie zadania mogą inni ekipowicze wymyśleć i kogo powinienem zaprosić do tej powiedzmy serii już na tym kanale. A ja, Amela, jeszcze raz dziękuję za to, że jakkolwiek wymyśliłaś cokolwiek. No i widzowie, do następnego. Na razie.